Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Markowe diety. Odkryj, jak zdrowe odżywianie może odmienić Twoje życie. Zacznij już dziś i umów konsultację online na www.markowediety.pl.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Znajdujemy się na gali fen 58 w Częstochowie, a ze mną dzisiaj nietypowy gość, ale gość, dzięki któremu MMA oraz inne sporty walki mocno się rozwijają. Pan mecenas Michał Podgórski, który jest głównym sponsorem jednego z dzisiejszych zawodników, który walczył na fen 58 Oskara Bugi, ale także zawodnika, który jest prospektem kategorii piórkowej oraz lekkiej w Polsce Miłosza Kruka. No i też mnie często wspiera w przygotowaniach do moich charytatywnych walk. Siemanko, Michale.
Cześć. Cześć, Sebastian.
Michał, jesteś mecenasem, całkowicie inna dziedzina niż sport, ale dlaczego akurat inwestujesz właśnie w tą branżę sportową, w te sporty walki, w MMA głównie?
Wiesz co, ogólnie bardzo lubię sporty walki. Ja gdzieś tam od małego ćwiczyłem czy to karate, czy kickboxing, czy krav magę. Natomiast uważam też, że bardzo fajnie wspierać jakichś tam młodych zawodników, którzy nie mają takiego wsparcia, którym nikt nie pomaga i żeby się rozwijali, bo to jest sport, który obecnie w Polsce bardzo się rozwija. Warto wspierać młode osoby, żeby osiągały swoje cele, bo faktycznie przynajmniej na naszym podwórku, tym skarżysko-szydłowieckim, że tak powiem, jest kilku zawodników, którzy osiągają duże cele, chcą się rozwijać, są to młode osoby i myślę, że taka pomoc może tylko spowodować, że będą osiągali te najwyższe cele, a faktycznie jest kilka osób, które no, sięgają bardzo, bardzo wysoko.
Dzisiaj walczył Oskar Buga. Jak ocenisz jego pojedynek? No i co nie zagrało? No bo niestety nie udało się wygrać, chociaż warto tu wspomnieć, że Oskar walczył też tydzień wcześniej na gali FSC dokładnie. Tak. I wygrał tą walkę, czyli walka, można powiedzieć, tydzień po tygodniu i też to był chyba taki short notice wzięty ten pojedynek.
Tak, z tego co wiem, to no ja akurat z Oskarem mamy bardzo dobry kontakt, zresztą jak z każdym, i z Miłoszem, i z Mateuszem, i z tobą.
Tak jest.
<laughs> Mamy bardzo dobry kontakt. Wiem, że Oskar w ostatniej chwili wziął tą walkę, chyba wziął ją głównie po to, żeby nabrać jakiegoś tam doświadczenia, bo jednak fen jest organizacją drugą w Polsce, więc chciał coś udowodnić. Nie udało się, natomiast myślę, że pokazał dużo.
Wierzę w to, że będzie się rozwijał. Jest jeszcze bardzo młody.
Michał, jeśli chodzi o Miłosza Kruka, to jakie są jego najbliższe plany? Czy jesteś blisko tak akurat z Miłoszem i z jego teamem, że mógłbyś coś nam tutaj uchylić rąbka tajemnicy?
Myślę, że jestem, ale no nie mogę mówić, to myślę, że Miłosz albo ktoś z jego narożnika będzie to mówił, natomiast wiem, że są plany, plany są duże, ale niestety nie mogę nic więcej powiedzieć.
To teraz zapytam cię tak, skąd ogólnie wzięła się twoja pierwsza współpraca? Bo chyba to był Miłosz Kruk. Czy ty zgłosiłeś się do niego, czy on się zgłosił do ciebie o taką pomoc? Jak wyglądała właśnie geneza waszej znajomości i tego, że wkręciłeś się właśnie w te sporty walki od strony właśnie tej sponsoringu?
Wiesz co, jeżeli dobrze kojarzę, to pierwsza współpraca to była albo z tobą, albo z Mateuszem Krukiem.
Z Miłoszem chyba Krukiem pierwsza, a później był Mateusz Dzik.
A być może. Wiesz co, ja dobrze znałem i znam wujka Miłosza i jakby przez niego poprosiłem, czy mogę jakiś tam kontakt, bo widziałem, że Miłosz osiąga dość duży sukces jak na swój wiek, wtedy miał 19 lat. Podam jakiś tam kontakt, bo widziałem wtedy, że Miłosz szuka kogoś, kto będzie w stanie mu pomagać. I sam zaproponowałem, że chcę pomagać, bo tak jak mówię, jestem gdzieś tam takim amatorem tego sportu, bardzo lubię ten sport oglądać. Nie tak dawno zacząłem nawet gdzieś tam amatorsko oczywiście go uprawiać i potem poszło dalej weter, byłeś ty, był Mateusz Dzik, teraz jest Oskar Buga. No nie ukrywam, że bardzo się, że mogę takim chłopakom, którzy dążą do bardzo wysokich celów, pomagać.
Wiem, że też było blisko porozumienia twojego z jednym z zawodników z klubu Ankos. Ogólnie myślisz, że w przyszłości rozszerzysz swoją działalność, że nie będziesz tylko skupiał się na tym właśnie terenie świętokrzyskim, mazowieckim, a jednak pójdziesz krok dalej?
Nie wykluczam, natomiast faktycznie, bo było bardzo blisko, rozmawialiśmy, wymieniliśmy się SMS-ami, nawet chyba ostatni kontakt był około tygodnia temu. Bardzo miła osoba, bardzo pokorna osoba, rozmowy były bardzo w przyjaznej atmosferze. Nie udało się, tylko i wyłącznie z mojej winy, to nie ukrywam. Natomiast no, być może to się rozwinie w dalszej przyszłości. Na chwilę obecną wolę się skupić na osobach, które są gdzieś tam w naszej okolicy, bo nie ukrywam, że jestem takim lokalnym patriotą i wolałbym skupić się na osobach, które są gdzieś tam tutaj u nas i rozwijają ten sport w naszym regionie.
Michał, sponsorujesz zawodników, ale czy nie myślałeś, żeby może spróbować swoją galę jakąś właśnie zrobić lub nie wiem, pomóc komuś, kto będzie organizował, żeby dołożyć taką dużą swoją cegiełkę?
Czy swoją na pewno nie, bo jakby mam zbyt dużo rzeczy na swojej głowie, zbyt dużo rzeczy, żeby tam zająć się swoimi sprawami, natomiast tak, myślałem o tym i myślę, że jeżeli byłaby jakaś taka fajna inicjatywa w naszym rejonie, to na pewno byłbym zainteresowany, nie mówię, żebym na pewno pomógł, natomiast byłbym zainteresowany, żeby komuś tam wspomóc w organizacji takiego przedsięwzięcia.
Michał, teraz kolejne pytanie. Freak fighty a sport. Jak uważasz? Jedno z drugim ma szansę iść wspólnym torem, żeby rozwijać tą całą dyscyplinę? Czy raczej ty wolisz właśnie ten sport od tych freak fightów?
Czyli ja uważam, że to idzie w parze, bo bądźmy szczerzy, dopóki freak fighty się nie pojawiły, to ten sport był w miarę niszowy.
To się tak nie rozwijało jak obecnie. Nawet gale profesjonalne wyrastają jak grzyby po deszczu, tak naprawdę są wszędzie. A myślę, że to właśnie w związku z pojawieniem się freak fightów, z większym zainteresowaniem, głównie oczywiście młodzieży. Z tego co słyszę, to młode osoby coraz częściej ten sport uprawiają, a to powoduje, że też zaczyna się od freak fightów, a dalej potem idzie w ten sport profesjonalny, więc myślę, że to idzie gdzieś tam w parze. Oczywiście freak fighty w pewnym momencie zaczęły przekraczać pewne granice, natomiast dopóki te granice nie były przekraczane, to propagowało ten sport, to bardzo popularyzowało ten sport. Internet powodował, że ten sport stał się bardziej popularny. Zresztą to widać nawet po zawodnikach profesjonalnych, którzy pojawiają się nieraz w tych freak fightach. Borys Mańkowski, słyszałem teraz o Mariuszu Pudzianowskim, no, Szulakowski. Są to osoby, gdzie gdzieś tam pojedynczo, natomiast Michał Pasternak, którzy pojawiają się w tych freak fightach, bo myślę, że to powoduje to, że jednak taki zawodowy sport jest bardziej rozpoznawalny, a to oczywiście wpływa na sprzedaż biletów i na większą oglądalność.
Michał, a ty nie myślałeś, żeby po prostu spróbować swoich sił, nie wiem, może w jakiejś walce charytatywnej, może nie wiem, na jakiejś gali, nie chodzi ci to po tyłu głowy? No wiadomo, jesteś mecenasem, ciężko ten wolny czas znaleźć, no ale chodzisz na treningi, udaje ci się rekreacyjnie, regularnie trenować. Nie korci tak, żeby spróbować, jak to jest od środka?
Nie, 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 nie. Ja jakby robię to dla siebie, robię to dla swoich dzieci. Razem z nimi miałem pozdrowić Maksyma i Marcela. Z nimi chodzimy na treningi, tak dla siebie po prostu, dla rozrywki, dla sportu. Natomiast nie, no jakby to jest daleko ode mnie. Nie, nie, dziękuję.
A ogólnie zdarzyło ci się prowadzić kiedyś sprawę jakiemuś człowiekowi powiązanemu ze światem sportu walki?
Tak.
Byłeś stroną broniącą, czy raczej tą drugiej?
Broniącą, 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 nawet coś tam teraz się toczy. No jest, są takie sprawy, toczę. Co wyjdzie, zobaczymy. Natomiast tak, są takie sprawy, zdarzają się.
Michał, jeśli chodzi o twoją kancelarię prawną, to jeśli ktoś tutaj oglądający wywiad szukałby dobrego mecenasa i chciałby się zgłosić, to jeśli mógłbyś tu powiedzieć gdzie, jak, co, no i jakimi sprawami głównie twoja kancelaria się zajmuje.
Jeżeli kogoś dobrego, to nie będę polecał nikogo, natomiast jeżeli szukałbym mnie.
No ja polecam ciebie, bo jesteś bardzo dobrym mecenasem.
<laughs> Jesteśmy w Szydłowcu i w Skarżysku, natomiast ogólnie prowadzimy sprawę w całej Polsce, w Gdańsku, w Zakopanem, w Rzeszowie, także to jakby nie ograniczamy się do jakiegoś tam okręgu, jeździmy po całej Polsce. Rozwijamy się coraz bardziej, mamy coraz więcej też osób, które mi pomagają. Także serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, to myślę, że jesteśmy w stanie pomóc.
To może teraz polecenie dla innych mecenasów, no bo wiadomo, prawnik to jest zawód, z którego idzie zarobić, ale to też jest bardzo stresogenny zawód. Czy właśnie te treningi sportowe pomagają ci, żeby rozładować te negatywne napięcie emocjonalne, które w tobie się znajduje, wiadomo, jadąc na jakieś tam trudne sprawy?
Wiesz co, ja tego tak nie traktuję. Ja bardziej traktuję pod względem tego, żeby bardziej spędzać czas z dziećmi. Ja mam dwóch synów, więc to jest też taki sport typowo męski, żeby z nimi mieć jakąś tam większą więź. Młodszy jest troszkę za mały, bo ma 5 lat, ale starszy, który ma 7 lat, jest tym sportem bardzo zafascynowany. No, chodził na piłkę, na pływanie, na jakiś Ninja Warriors, na taniec. To go gdzieś tam nie angażowało, a ten sport, to MMA, chodzimy już ponad miesiąc. Bardzo mu się podoba, nawet teraz był chory i no, w oczach opowiadał, żebym przeprosił panów, którzy chodzą na te treningi, bo nie może przyjść, bo jest chory, ale na pewno będzie chodził, także głównie to robię dla nich, żeby z nimi spędzać czas. Czy to pomaga w odstresowaniu? Pewnie tak, jak każdy sport. No, gdzieś tam ja kiedyś bardzo dużo uprawiałem piłki nożnej, grałem, natomiast no, w moim wieku jest ciężko zebrać tą drużynę 10 czy 12 facetów w moim wieku, żeby grać, a MMA jest takim sportem, że wystarczy tak naprawdę jeszcze jedna osoba, żeby sobie tam sparować czy ćwiczyć i ja jakby bardzo polecam. Warto.
Michał, lecimy dalej oglądać galę fen i teraz pytanie, kto wygra w walce wieczoru? Mistrz Wawrzyniec Bartnik obroni pas, czy raczej jego oponent sprawi tutaj taką niespodziankę, że miejscowi kibice nie będą zadowoleni?
Wiesz co, nie ukrywam, że ja przyjechałem tutaj dla dwóch walk. Tą walkę, która otwierała galę, czyli na galę Oskara Bugi. Też głównie skupiam się teraz już na co-main event, czyli na walce Miś Borowski, bo z tego co wiem, to wygrany tego pojedynku być może stoczy walkę z Miłoszem Krukiem, którego też wspieram i którego teraz pozdrawiam. Natomiast walkę wieczoru powiedzmy będę oglądał, natomiast za nikim nie trzymam kciuków. Myślę, że po prostu wygra lepszy.
Michał Podgórski, mecenas, który wspiera sporty walki nie tylko dobrym słowem, ale również tak, żeby ten sport się mocno rozwijał. Bardzo dziękuję Ci, Michał, za rozmowę, no i mam nadzieję, że do następnego.
Dziękuję. Do następnego. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Pozdrawiam.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.